Myślę, że w tych niepewnych czasach, z jakimi przyszło nam się spotkać, tak naprawdę robimy to, co robiliśmy zawsze, czyli robimy więcej niż paszę. Ja byłem na jednym, uczestniczyłem w jednym spotkaniu z, z naszymi technologami, gdzie przedstawiali różne możliwe scenariusze, różne możliwe opcje produkcji naszej paszy, co będzie, jeżeli nie będzie jednego surowca, co będzie, jeżeli nie będzie drugiego surowca. Wyszedłem z tego spotkania z nadzieją, z wiarą i z przekonaniem, że my, De Heus, jesteśmy gotowi naprawdę na najbardziej nieprzewidywalne warianty. I myślę, że to w tej chwili jest dosyć duża przewaga rynkowa, że cokolwiek by się nie działo, my zrobimy wszystko i jesteśmy przygotowani do tego, żeby zrobić wszystko, żeby tą ciągłość produkcji zachować.
Około pięćdziesiąt procent mięsa drobiowego z Polski, które produkujemy, jest eksportowane na inne rynki. Jeśli założymy, że produkujemy około dwóch milionów trzystu tysięcy ton mięsa rocznie, to milion trzysta tysięcy wyjeżdża na inne rynki. To bardzo dużo i wydaje się, że sytuacja w Polsce jest na tyle stabilna, że nie powinniśmy się obawiać tego, że gdyby popyt eksportowy wzmocnił się jeszcze bardziej niż do tej pory, to zabraknie drobiu na naszym krajowym rynku. Natomiast jest druga strona medalu, mianowicie ceny. Do tej pory wiele sieci handlu nowoczesnego trzyma te ceny na takich poziomach, które nie do końca są sympatyczne i akceptowalne dla dostawców. Teraz ta sytuacja powinna się zmienić, dlatego że dostawcy mają wybór. Mogą albo część produkcji kierować na eksport, albo na wewnętrzny rynek do sieci handlu nowoczesnego. I wydaje się, że w tej chwili, o ile odbiorcy polskiego drobiu byli w dość komfortowej sytuacji, bo tego surowca na rynku było bardzo dużo, to będą w mniej sympatycznym położeniu i będą musieli akceptować wyższe ceny. Oznacza to więc tyle, że nie powinniśmy bać się o to, że drobiu na rynku wewnętrznym zabraknie, ale powinniśmy przygotować się na to, że ceny mogą wzrosnąć. Jeśli chodzi o rynek jaj, to sytuacja związana z wojną w Ukrainie jest jeszcze bardziej dynamiczna i dramatyczna niż jeśli chodzi o mięso drobiowe. Ceny jaj od początku roku wzrosły o prawie sto procent. Stało się tak dlatego, że wcześniej popyt eksportowy z Polski, na eksport z Polski był stosunkowo spokojny, stosunkowo niewielki.
My, jeśli chodzi o Polskę, eksportujemy około trzydzieści procent produkcji, natomiast Ukraina jest jednym z największych eksporterów jaj na świecie. No i wypadnięcie Ukrainy, a trzeba sobie dość jasno powiedzieć, że te wszystkie rzeczy, które z Ukrainy płynęły do Unii Europejskiej, są już przerwane, nie ma właściwie żadnych dostaw. Wypadnięcie Ukrainy spowodowało, że ktoś musi ten kraj zastąpić. No i tym kimś jest Polska. My zastępujemy nie tylko na rynku Unii Europejskiej Ukrainę, jeśli chodzi o dostawy jaj, ale też na innych rynkach, jak chociażby ostatnio na rynku Izraela. I to powoduje, że producenci jaj mają bardzo, bardzo atrakcyjne oferty eksportowe. I te bardzo atrakcyjne oferty eksportowe prowadzą do gwałtownej zwyżki cen i na rynku wewnętrznym ta zwyżka cen też ma miejsce. Wielu odbiorców detalicznych z Polski boi się tego, że te ceny mogą okazać się zbyt wysokie dla konsumentów. Dlatego są też w Polsce takie sieci handlowe, które kupują od producentów jaja drożej, a sprzedają konsumentom taniej. Robią to w nadziei, że po świętach ceny jaj gwałtownie spadną. Natomiast jeśli spojrzymy na tę sytuację fundamentalnie, to okazuje się, że te nadzieje mogą być płonne i może się okazać, że ci detaliści, którzy nie podnosili cen, będą musieli to zrobić po świętach.
W tych ciężkich czasach mm, warto postawić na sprawdzonych partnerów. W tej chwili musimy zrobić wszystko, żeby cały łańcuch przetrwał te niepewne czasy, bo, bo nie zależy nam na tym, żeby poszczególne ogniska tego łańcucha były silne, ale cały łańcuch był mocny. E, dlatego też my rozmawiamy z wylęgarniami, rozmawiamy z hodowcami, e, rozmawiamy z partnerami ubojowymi, e, słuchamy, jakie są potrzeby, bo myślę, to jest kluczowe i traktujemy się po partnersku. Ja myślę, że my każdego dnia wspieramy naszych hodowców w stabilnym prowadzeniu biznesu. Myślę, że to jest też jedna z naszych przewag, że my jesteśmy jednak blisko naszych hodowców, naszych klientów, że my każdego dnia odbywamy setki rozmów z nimi, rozmawiamy o tej bieżącej sytuacji, pokazujemy, co można zrobić. Myślę, że w naszej codziennej pracy nie powinniśmy zapominać o tych rzeczach, które są naprawdę ważne, czyli o tym końcowym wyniku ekonomicznym, o tym końcowym wyniku produkcyjnym i robić wszystko, żeby do tego wyniku żeby do tego wyniku dążyć. I tak naprawdę robimy to naszą codzienną pracą, dbając o bioasekurację, dbając o odpowiednią wentylację, mając stabilny produkt paszowy, mając dobre, dobre piskle, mając, mając przy sobie też partnerów, z którymi możemy współpracować, bo, bo myślę, że to jest też kluczowe, że zarówno firma paszowa, zarówno wylęgarnia, zarówno ubojnia, zarówno hodowca, wszystkie te strony, od każdej z tych stron wymagane jest partnerstwo i postawienie na rzetelną, solidną współpracę. Myślę, że nie możemy obiecywać rzeczy niemożliwych, ale mogę zagwarantować, że jako De Heus zrobimy wszystko, żeby zapewnić naszym hodowcom stabilny, dobry, powtarzalny produkt. I tego hodowcom życzę, żeby postawili na partnerów, którzy będą w stanie te, te właśnie oczekiwania hodowców spełnić.